Siema. Tu z tej strony Gabriel. Właśnie jestem tu w magazynie, tutaj w supermarkecie białoruskim Santa. No tutaj nasz kolega Jan. Tak. Jan mówi, zobaczcie, tutaj sankcje są. I w Białorusi nic nie ma, żadnych towarów, no. Nawet to chipsów Lay's nie kupisz. Tam Coca-Coli też nie kupisz, tam dalej była. Zobaczymy ceny, no. Wino, ale to może, o, wódkę zobaczymy, bo to pierwsze asortymenty są, kto tu patrzy, wiesz. O, kwas chlebowy jest też dobry. Kwas chlebowy, ile tutaj? 6 euro, 6 tych rubli. To rubel gdzieś wychodzi złoty 30 gdzieś, jeden rubel. Trochę więcej jak kosztuje jak złoty. Ma chipsy Lay's. Cheetosy. Takie czupczupsy duże. Czy jakaś inna nazwa. O, tutaj też jest piwo. Piwo jest 2, 3, no to wychodzi gdzieś na ceny, no to nie, to piłem. To jest białoruskie. 2,19, no to podobnie jak w Polsce ceny widzę piwa. Podobnie wychodzi jak w Polsce, ale w knajpach troszkę taniej jest. Nie, bo jak złoty 30 liczysz, nie? Bo to do złotego. No, 3 złote, podobnie ceny jak w Polsce patrzę, że piwo.
No i pokaż, czy też są zachodnie produkty.
No właśnie, Coca-Colę widziałem tam. Widziałem Coca-Colę. O, jest Pepsi na przykład. Ile Pepsi kosztuje? Pepsi 2,50. No to gdzieś 3 z hakiem. No to taniej jak w Polsce Pepsi na przykład. Bo w Polsce dali cukrowy podatek. Taniej. Tu jakieś Sprite'y, Fanty, o.
Jest niemiecka czekolada.
Jest, jest, tak.
Da, Da.
Wszystko jest. Ale myślę, lepiej jak Pepsi, to kwas chlebowy sobie, o, kupić. O, kwas picki. Promocja jest. O, będziemy wracać, to coś kupi. Kwas być ten chlebowy. Właśnie, muszę... Do Polski, no nie można wieść takie rzeczy jak kwas. To można wieść, to nie ma alkoholu. Co tu jeszcze jest, co? Zobaczymy, jakie chleby wyglądają. Na przykład to byłem w Holandii kilka razy, to tam w ogóle nie ma żadnego chleba normalnego. Tutaj. Chleb ile? Rubla. No, złoty, no chleb tańszy, patrzę. Chleb tańszy w Polsce. Tak, piwo podobno cena. Bułki takie po euro. To po euro, po rublu. No tak pieczywo taniej jak w Polsce.
Takie, zobaczcie, jakieś tutaj. A te właśnie mają, to są <clears throat> takie słodycze, takie. Tutaj jakieś torty, ale Białorusi właśnie <clears throat> się dali taki batonik i tam taki, jakiś serek troszkę, takie coś właśnie, dobre, białoruskie są właśnie, ta produkcja, to chyba takie coś. Takie coś właśnie chyba, nie.
Chodź.
Tak? Patrzymy, czekaj, słodycze, tak?
Gabriel, chodź, bo tu są.
Ceny to taniej słodycze, no tak.
Nie, chodź tu, bo
Podobnie jak w Polsce widzę. No co tam masz, Jan?
Tu są zachodnie produkty.
A? A tutaj jest, tak.
No, wszystko pod sankcje.
Pod sankcji, Milka czekolada tutaj jest.
No. I
No to Milka, czekajcie, 16, no to no ze dwie dyszki wychodzi taka czekolada, 20 zł. Podobnie jak w Polsce widzę.
tu
Piwo podobnie, słodycze podobnie, chleb tańszy jest.
Kinder.
Kinder, Kinder.
Kinder Schokolade.
Kinder. Kinder czekoladę. <laughs> No, Nestle. Jest wszystko. No, Snickersy. No patrzę, tak cukierki właśnie. Takie rzeczy słodkie, podobnie jak w Polsce cena. Kawa. No jaką masz kawę, też masz wszystkie zachodnie. Jacobs, jakiś Monarch. Ta duża, to jak to jest? A to jest Melenia. A taka Tchibo żółta na przykład jest, jak tu w Polsce taka najtańsza. Ale jeszcze na koniec to właśnie wódkę nie zobaczyłem ceny. O, ryby zobaczcie, jakie tutaj są ryby jeszcze. No już jak nagram wszystko, to wiesz, produkcje tutaj są, wiesz. Jak tu jest, jak tu nic nie ma do jedzenia właśnie Białorusi. No to suszone ryby. To kilogram za stówkę, ale to jest pożywne właśnie tutaj. To ryby, ceny, łosoś 50, no chyba drożej w Polsce takie tutaj. Ryby 50, sushi, o zobaczcie, sushi można od razu. Jakieś tu sałatki. No to gotowe od razu. Znaczy gotowe, jak ktoś by chciał tutaj. Obiad od razu się kupuje, podgrzewa i tyle. Chociaż to niezdrowe jest, przetworzone. No, mięso zobaczymy. O, a może sało w czekoladzie jest, czy nie ma? Aha, ja to może spytam właśnie, o, spytam panią.
Извините, пожалуйста, a сало w czekoladzie jest u was такое?
Нет, у нас такого нет.
A to ja słyszę, na Białorusi jest.
Это украинское блюдо, не наше.
Ukraińskie ja słyszał, że białoruskie, nie? Nie, tu. Okej. No pani powiedziała ukraińskie jedzenie to jest właśnie, сало w czekoladzie. Ale zobaczcie, pełen wybór jest. Mięsa ceny. No chyba tanie jak w Polsce, taniej.